Witam, proszę Państwa, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy Raid Day na Hisuiańskiego Decidueye'a, więc sobie zrobimy tyle rajdów, aby zdobyć go w wersji Shiny, bo on w wersji Shiny oczywiście jest yy, dostępny. I to jednak nie działa, te ready na jeszcze solo yy, rajdy, a miało chyba już działać. Więc może po prostu kogoś zaprosimy, może ktoś wejdzie, klikniemy razem ready i pójdzie nam to szybciej. Jestem sam dzisiaj, bez ani Agnieszki, ani bez Kornelii, ponieważ Agnieszka i Kornelia są lekko przeziębione, więc zostaję w domu. A nie, czyli jednak mogę kliknąć ready. No i dobrze, no i klikamy ready i lecimy z tym sam, samemu. Czyli już trzeba odczekać pewną, <clears throat> pewien czas i wtedy można kliknąć ready w ten sposób. Nie sprawdzałem tego, dlatego troszkę się zaskoczy, jakby mnie to zaskoczyło. Ale już działamy. I oczywiście przypominam, że proszę Państwa, w najbliższą niedzielę, czyli osiemnastego lutego, czyli już niedługo, za tydzień tak naprawdę, nawet nie za niecały tydzień, bo nie wiem dokładnie, czy to oglądacie w niedzielę, czy w poniedziałek, ale osiemnastego lutego zapraszamy na kolejny Pokemon Day w Kinguinie, który tym razem będzie, mam nadzieję, jeszcze mocniejszy niż ostatni, chociaż ostatni, który był w styczniu, naprawdę był, proszę Państwa, przepotężny i miejmy nadzieję, że tak to utrzymamy. Pokemon Day będzie co miesiąc i yy, skupmy się już na rajdzie. Jak widzimy, hisuiański Decidueye to jest typing Grass Fighting, a to oznacza, że Pokemony z atakami właśnie yy, Flying type, latającymi, możemy tak to powiedzieć chyba po polsku, yy, wchodzą w niego podwójnie super efektywnie. Zresztą sami to widzicie. Yy, to jest po prostu rajdzik, który <clears throat> bez problemu robimy samemu, dlatego nagrywam to sam, z nikim się nie, nie, nie umawiałem, tylko po prostu stwierdziłem, robię ty, tyle rajdów, żeby zdobyć shiniaka. Znaczy no, nie oszukujmy się, jak zdobędę shiniaka, nie wiem, pierwszym, drugim, trzecim czy czwartym rajdzie, no to zrobimy sobie może tam, nie wiem, tych rajdów dziesięć i już, żeby trochę jednak ten odcinek jakąś tam długość yy, miał i jakiś content też yy, zawierał. Nie będę teraz używał już Sky Attacka, wejdziemy sobie w Aeroblasta, zobaczymy, jak mocno Aeroblast yy, sieknie yy, naszego Decidueye'a. No o wiele mocniej sieknął, ale to teraz już myślę, że Sky Attack, ewentualnie jeszcze parę faścików i mamy tutaj już końcóweczkę. Jeszcze jednak Sky Attack wszedł, no i mamy koniec, mamy koniec tego rajdziku. Zobaczymy potem kolejne. Nie będziemy pewnie już nagrywać całych rajdów, bo widzieliśmy, jak to się tłucze, tylko będziemy sobie robić bardziej takie, wiecie, shiny checki z końcóweczką rajdu. Yy, Podsumowanko i zaraz zobaczymy, czy jest shiny. No nie, shiny nie jest. dwa tysiące osiemnaście jest boosted by Cloudy Weather. Dla, o, i ekscelencik. Dlaczego by Cloudy Weather? Ponieważ on również jest typu walczącego, a jak dobrze wiemy, Pokemony typu walczącego podczas Cloudy Weather są zboostowane. Oj nie, myślałem, że będzie normalnie excellent. Minimalnie za lekko rzuciłem. Więc okej, złota malina standardowo i troszkę mocniej, czyli w ten sposób i mamy kolejnego excellenta. Niesamowicie. Czy to wystarczy? Wystarczy, złapał się. Zobaczmy, co to jest za I V. Aparise. Aparise słaby, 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 ale od razu enter nearby Pokestop Showcase, dlaczego by nie? <clears throat> Nie zdziwię się, jak będziemy mieli rank jeden, bo jeszcze by nikt nie wrzucił. I zobaczymy, co tam dostaniemy z kolejnych rajdów na Hisuiańskiego Decidueye'a. I kończymy właśnie rajd numer dwa na urzędzie pocztowym. Na tym wiedziałem, że tu jest gym. Dawno mnie tutaj nie było i trochę się zdziwiłem. Więc troszkę w ogóle inna trasa niż sobie planowałem zrobić. I zobaczymy, czy Hisuiański Decidueye number two może będzie shiny. Zaraz to się okaże. Już tu mamy, że tak powiem, schodzi. dwa tysiące sześćdziesiąt dziewięć, bardzo wysokie C P w porównaniu do tego, co mieliśmy na pierwszym rajdzie, a tu też jest zboostowany, też jest ta sama pogoda. Przy okazji robimy rajdziki na Counter z Drampą, bo Drampa może być shiny, nowy Pokemon, który jest na evencie smoczym z okazji chińskiego Nowego Roku i taki event w tym momencie jeszcze trwa. Dokładnie jeszcze, nie wiem, jakieś siedemnaście osiemnaście godzin w tym momencie może tego eventu zostało. I nawet ten event dla mnie jest, że tak powiem, łaskawy. Złapiemy tego i wam pokażę od razu, jakie shiniaki złapałem na tym evencie. <clears throat> A zaznaczam, że ostatnimi czasy po prostu jakoś super mega dużo nie gram. Tylko raczej tak rekreacyjnie niż nałogowo. Dobrze powiedziane, nałogowo. No dobra, yy, te nice'y, greaty to też nam całkowicie wystarczy. W końcu ten Pokemon się złapie, nie ma innego wyjścia. Ale możemy się skupić na Excellencie, aby po prostu przyspieszyć łapanie tego Pokemona. Tylko z drugiej strony pewnie już wrzuciłbym dwa razy, a tak to po prostu czekam na jego atak. Excellent bez czekania na atak też można, jak najbardziej. Wiadomo, zawsze jakieś jest ryzyko, że on tam zaatakuje. Chociaż i tak wyskoczył. Więc nie jest jakieś tam ułatwione to i tak, mimo że ekscelencik.
No zobaczcie. O, ktoś mnie jeszcze oznacza na Discordzie. Pewnie czy zrobię jakiś rajdzik, czy coś w tym stylu. No ale nie. Ja dzisiaj żadnych nawet y, remote'ów nie mam. Nawet nie wiem, czy jakiekolwiek coiny mam przy sobie, że tak powiem, załadowane w Pokemon Go. No co jest? Dobrze, jeszcze raz, kolejny. Kolejny excellent. To chyba trzeci pod rząd. Zobaczmy, czy do trzech razy sztuka tutaj się sprawdzi. Sprawdziła się. Jest ok. Decidueye złapany. Aparajzik. No, dziewięć sześć, czyli sześćdziesiąt tam, nie wiem, sześćdziesiąt dwa, coś takiego, sześćdziesiąt cztery. Bardzo możliwe, że to by była setka. Szkoda, że to nie jest shiny. Od razu Enter Nearby Showcase. Wstawimy się na chyba tego samego, mi się wydaje. I mamy rank dwa, więc albo jest gorszy, albo po prostu ktoś nas wyprzedził. I od razu wam pokażę te shiniaki, zobaczcie. Złapałem shiny Skrelpa, Tyranitora, Tyranta i Bagona, więc moim zdaniem bardzo spoko, a my widzimy się na kolejnym shiny checku za chwilę. No i proszę państwa, numer trzy właśnie schodzi, nawet, że tak powiem, troszkę szybciej, bo jedna osoba zdążyła do mnie dojść, zanim ja wcisnąłem przycisk ready, więc <clears throat> ten był wykonywany w dwójkę. Yy, że tak powiem, pozdrawiam panią Basię, która y, z synem jest u mnie klientem w sklepie w Basta Center Shop. Oczywiście, jeżeli chcecie coś pokemonowego dla siebie, czy to karty, czy pluszaki, czy figurki, czy ciuchy, czy cokolwiek związanego z Pokemonami, zapraszam do siebie na w w w kropka basta Center Shop i zaraz zobaczymy, czy może shiny. No nie. I jest słaby. O nie, przepraszam, nie wiem, czy jest, jaki jest, bo jest bez boostu pogodowego, ponieważ pogoda zmieniła się na rainy i nie dziwię się, ponieważ już jakieś pierwsze krople na szybie mi się zaczęły pojawiać, plus po prostu widzę, jakie są chmury, więc zastanawiam się, za ile zacznie po prostu znowu padać albo lać, bo ostatnimi czasy pogoda w Gdańsku właśnie taka jest, że prawie, tak powiem, prawie cały czas pada. Yy, były już takie dni, że cały dzień padało. Cały dzień, całą noc non stop padało. Zobaczmy, co my tutaj złapiemy. Muszę złapać, żeby zobaczyć, jakie to jest yy, I V, tak? No bo to jest C P bez boostu pogodowego i po prostu chciałbym wiedzieć yy, na przyszłość, na kolejne rajdy, co to jest. I jakie to jest I V, z czym to się, proszę państwa, je. tysiąc sześćset osiemnaście. Ja i tak się za... tak jestem pewien, że nie jest to nic nie wiadomo jakiego super. Teraz totalnie zrąbałem zrzut, przyznaję się. Zrzut, rzut! Zrzut to można zrobić ekranu na przykład. Albo zrobić zrzut w toalecie. No patrzcie, rzucasz ekscelenty, dajesz za tą malinę, a on mówi, że nie, nie zostaje w tym Premier Ballu. Ma inne rzeczy do roboty. Mm, dwa, trzy, siedzi. Siedzi, więc zaraz sprawdzimy, co to za I V.
Słabiutki I V, więc lecimy po kolejny, który jest tuż obok. I numer... Właśnie, numer który? Numer cztery chyba, tak? Chyba numer cztery. Raz, dwa, trzy, chyba numer cztery właśnie kończymy. Skończyliśmy. Zaraz zobaczymy, czy jest shiny. Już bym chciał dostać shiny. Ja nie lubię, jak nie dostaję shiny jakoś tam na tych różnych raid dayach, jak coś jest nowe, w miarę szybko, że to jednak, kurczę, ale muszę tego zrobić więcej, ja nie chcę. Chcę zrobić tyle, żeby mieć po prostu shiny, znaczy tyle, żeby mieć shiny. Chcę zrobić jakąś tam ilość i żeby był shiny. Nie jest shiny, tysiąc trzysta dwadzieścia osiem, więc szału nie ma. We are going for the next one. Numer pięć. Jeżeli wszystko dobrze liczę, czyli numer pięć, zobaczmy. Chciałem zrobić max dziesięć, więc to będzie raid, który jest, że tak powiem, w połowie. I miejmy nadzieję, że to po prostu już będzie shiny. Niech to będzie shiny, niech po prostu da nam to taki wewnętrzny spokój posiadania Pokemona, nowego Pokemona w wersji shiny. W ten sposób to bym powiedział. Podsumowanko. I... I nie. I niestety, proszę Państwa, to nie ten. Teraz sobie nagramy cały rajdzik, bo akurat, yy, do, że tak powiem, do, do, dołączyłem do lobby, w którym jest parę osób, jest z pięciu. W tym przynajmniej jedna osoba znajoma u mnie w znajomych, czyli Krab. I zobaczymy, jak to szybko pójdzie. Ogólnie chciałem tutaj sobie wysiąść z auta i ponagrywać, bo tu mam w jednym jakby miejscu trzy rajdy. Tylko jest pewien mały minus, bo nie chcę, żeby to po prostu było słychać na nagraniu. Właśnie przed chwilą na tym parkingu to jest Biedronka i tak dalej, to jest dzisiaj zamknięte, tu jest bardzo fajna kostka, bo kostka jest taka, wiecie, ścięta, równo gładka, bez tych takich ząbków. I właśnie chłopaki sobie zaczęły jeździć na deskorolkach, więc troszkę będzie to hałasować. Ja oczywiście do tego nic nie mam. Sam kiedyś na deskorolce jeździłem, więc mi to nie przeszkadza, tylko po prostu stwierdziłem, że zostanę w samochodzie, żeby jednak wam ten dźwięk na przykład nie przeszkadzał. To nie jest shiny. tysiąc sześćset czterdzieści dwa. Jest wysoko. O, teraz nawet chyba było lekko słychać. Nieudana próba nie wiem czego, nie widziałem tego nawet kątem oka. Ciekawy jestem, czy dalej jakieś triki na deskorolce bym potrafił zrobić, bo parę lat na tym spędziłem. I jestem ciekaw, czy dalej bym mógł coś zrobić. No oczywiście bym musiał mieć też buty odpowiednie, tak? Bo to nie w każdych butach się dobrze jeździ na deskorolce. Szybki aparazik. dziewięć, yy, jeden, dziewięć trzy, więc też fajnie, tylko szkoda, że nie jest shiny. I wejdę sobie tutaj w kolejny rajd na remocie, bo muszę kupić, stać mnie. Muszę, yy, bo tak, bo tutaj kiedyś było fajnie, można było sobie dojechać i tak dalej, pod same gymy, ale Ready, więc może też wszyscy tutaj klikną ready, więc zobaczymy, zobaczymy, zoba- zostajemy już na nagraniu. Tu kiedyś było fajnie, można było podjechać pod same te trzy gymy, idealnie pod. Teraz jest mała zmiana, bo tutaj w tym momencie, z tej strony zaraz, jak o, o tak się patrzy tu, jest budowa nowego po prostu bloku, tak? No nie oszukujmy się, nowy blok, po prostu nowy blok jest budowany i nie ma jak tam teraz podjechać, więc albo musiałbym wysiąść z auta teraz, wziąć aparat, potuptać dookoła budowy naokoło. Yy, dlaczego naokoło? Bo naokoło jest chodnik, a normalnie, żeby przejść raz, dwa, trzy, nie ma chodnika, co, o, kliknęli wszyscy ready, co się wiąże z tym, że buty w dwa trzy centymetry wejdą nam po prostu w błoto, w totalne bagno, yy, bo tam po prostu był taki, wiecie, no, przesmyk wydeptany przez mieszkańców i tam nie ma żadnego utwardzenia, nic. A jak mówiłem, od paru dni w Gdańsku, można powiedzieć, prawie cały czas pada deszcz, więc droga tam nie wygląda za yy, ciekawie. No i nie oszukujmy się, no buty, buty mogę wyprać, okej, no i co się stanie, nic się nie stanie. Wiem, że się nic nie stanie, ale potem muszę ten syf wnieść do samochodu i wtedy samochód też mam do roboty, a w samochodzie mam czysto. W samochodzie mam czysto. tysiąc sześćset jedenaście, niestety to nie jest nic ciekawego. Zaraz zobaczymy, czy będzie shiny. To który jest shiny? To będzie shiny check, który? Siódmy? Ósmy? Już zgubiłem się. Zgubiłem się, proszę państwa, tego nie było dużo. I to nie jest shiny, to nie jest shiny. Ja pierdzielę. Widzimy się na kolejnym rajdziku, na kolejnym shiny checku. Mamy kolejny rajd, już pod końcówką. Pod końcówką. Mamy kolejny rajdzik, który dobiegł końcowi. I zobaczmy. Zobaczmy, czy to może to będzie shiny. Nagrody nagrodami. Podsumowanie standardowo. No nie jest shiny, nie jest shiny, więc nic mi nie pozostaje innego, jak skoczyć na kolejne rajdziki. I proszę państwa, spotkałem ekipę Kuba Kabana, Resztki Godności, niesamowite osoby. Gdzieś tutaj muszą być w samochodzie, bo wiadomo, że nie na piechotę. Chyba że przed chwilą ich minąłem i mi machali, bo to tak też może być, bo tam tylko kątem oka zobaczyłem jedną osobę i nie do końca wiedziałem, yy, kto to był, ale też chyba odmachałem, chyba zdążyłem odmachać w ten sposób, więc bardzo pozdrawiam, jeżeli oglądają ten odcinek. No i Decidueye już jest porobiony. No i może to jest ten, <laughs> może proszę państwa, to jest ten shiny Pokemon, może to jest ten okaz, który będzie w końcu dla nas shiny, a raczej dla mnie shiny. Resztki godności tutaj troszkę level up przyjaźni, bo ja w tym za dobry nie jestem. Podsumowanie. I zobaczmy, zobaczmy, czy to jest to. Nie, to nie jest to. I V, czyli C P, daje nam sobie I V. Przede mną są dwa kolejne, więc ja tam zmierzam. Kolejny rajdzik już się właśnie kończy. Zobaczymy, czy będzie shiny. Robi się już troszkę ciemniej, więc ja już nawet odpaliłem sobie leciutko lampę, żeby było ok, jeżeli chodzi o obraz, o światło.
No i zobaczmy, no może to jest ten. Zaraz się kończy pierwsza pula rajdów, tak? Bo mija godzina za chwilę. A ja jestem bez shiniaka. I sprawdźmy, czy to jest ten. Proszę, błagam. Naprawdę. Dajcie mi Shiny Decidueye'a. To nie jest Shiny Decidueye. Przed nami kolejny shiny check. Który? Nie wiem. Wiem jedno. Jeżeli ten nie będzie shiny, to po prostu policzę sobie w drodze na kolejny, ile już zrobiłem. Albo nawet poczekam na kolejny rajd tutaj, bo zaraz będzie druga tura, więc po prostu będę wracał i będę miał trzy gymy z powrotem do zrobienia. Podsumowanie? Nie jest shiny. tysiąc sześćset dziesięć jest słaby, nie jest shiny. Nie jest ciekawie. Widzimy się na kolejnym. Miałem policzyć rajdy. Zapomniałem, ale policzę. Chyba że ten będzie shiny. Jak go złapiemy, to po prostu policzymy, za którym rajdem był shiny. Tak jak mówiłem, zostałem w miejscu, bo jest kolejny rzut. Kolejne rajdy trwają godzinę. I zobaczymy, co my tutaj mamy. Czy może to jest w końcu ten egzemplarz, który będzie dla nas w wersji shiny? Nie jest. Nie jest, proszę państwa. Jest znowu zboostowany przez pogodę. Pogoda się zmieniła na cloudly. Ja chyba po prostu tu zostanę, będę robił wszystko na remocie już, bo po co jeździć w kółko? A ja właśnie wydałem złotówki. Ale jeżeli się złapał, to zaraz sobie po prostu sprawdzimy. O, ktoś nas zaprasza. To po prostu do Krycha wbijam i śmigam z kolejnym rajdem, żeby po prostu zdobyć to w wersji shiny i wrócić do domu, ale tego nie zrobimy, jak widzicie. Niestety. No grabs found with that code. Ktoś jeszcze nas zaprasza? O! Mamy zaproszenie do Oslo. Może Oslo będzie yy, szczęśliwe, zobaczymy. Zdążyliśmy wejść. Kliknę ready. Może wszyscy inni też klikną ready. Zobaczymy. To jest mój friend z Oslo, Elin Christine. I zobaczymy. Przy okazji jeszcze revive'ki jakieś. Dlaczego by nie? Hyper Potionki tak samo. No i może raid zagraniczny, który będzie mega szybki, bo jak widzicie, jest dziesięć osób w lobby, będzie po prostu dla nas y, szczęśliwy. Zobaczymy. Parę stuknięć i po rajdziku. W Dragon Ascenta będziemy szli. Szybciej się ładuje. I jeszcze jest y, boosted by Mega Rayquaza. Tutaj obok widać Mega Rayquazę. O, to nadgalariański Articuno widać w tle. Ktoś się flexuje. I zrobiony rajdzik. Rajdzik zrobiony. Raz, dwa, trzy i po bólu.
dwa tysiące trzydzieści siedem, więc to nie jest nic tam rewelacyjnego, jeżeli chodzi o I V. No i zobaczymy, czy może to jest ten szczęśliwy rajd zagraniczny Decidueye, czy będzie, proszę Państwa, shiny. Nie, jest wielki, jest huge, ale nie jest shiny. Mógł być huge i shiny jednocześnie, to by mnie też ucieszyło jak najbardziej. Niestety to nie jest y, ten. Nie chcę się złapać. Widzimy się na kolejnych shiny checkach. Kolejny rajd mamy, proszę Państwa, z Coxmikiem. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Zrobimy sobie to duo. Nagrywam cały, bo to też będzie w miarę szybko i może po prostu będzie to shiny. Dalej nie podliczyłem, który to już jest rajd. Jestem już troszkę zbulwersowany, że tyle rajdów zrobiłem, a jeszcze nie mam w Shiny Decidueye'a. W tle widać Shadow Lugię. Wydaje mi się, że Coxmik z dobrą Shadow Lugię złapał. Nie, Coxmik chyba złapał dobrego Shadow Kyogre'a, z tego co pamiętam. Więc yy, może mnie prowadzić w komentarzu na przykład. Ale wydaje mi się, że tak było, że widziałem, że się chwalił na Discordzie u mnie, że tam chyba dostał dobrego Shadow Kyogre'a ostatnimi czasy. A jak mówiłem, zejdzie nam to bardzo szybko. Yy, Shadow Lugia robi robotę. Zresztą Sky Ataki od Moltresa też robią robotę, tak? I zobaczmy, czy może ten egzemplarz. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy, więc bardzo sobiutko, jeżeli chodzi o I V. Nie przeszkadza mi to, jeżeli będzie shiny. Bitch please. Nie jest shiny. Nie jest to, proszę Państwa, shiny. No i co? No i sprawdzamy. Sprawdzamy, proszę Państwa, kolejnego Decidueye'a, w którego po prostu wszedłem z remote'a, bo w tamtą stronę i tak nie będę jechał, więc po prostu stwierdziłem, że to co jest w tą stronę, w którą nie będę jechał, to będę stąd robił na remocie. I może... Może to. Może ten rajd. Ten rajd yy, też nie. I naprawdę moja frustracja zaczyna rosnąć. Po prostu chciałbym wrócić do domu. Zobaczmy, czy się złapie. Jak się złapie, sobie zrobimy podliczo-, liczo-, liczonko. Który to? Nie chcę, no to widzimy się. Wyczaiłem na szybko w okolicy rajd, w które akurat jakieś osoby wchodziły, więc nagrywamy cały. Jest to szesnasta, szesnasty rajd. To będzie szesnasta szansa na Shiny Decidueye'a. Mówiłem, że chcę zrobić jakoś dziesięć i myślałem, że tych dziesięciu dostanę Shinyaka. A ja robię właśnie szesnasty rajd na Decidueye'a. I stwierdzam teraz tak, jeżeli do dwudziestego rajdu nie dostanę Shiny Decidueye'a, to po prostu rezygnuję z tego challenge'u. <laughs> To jest taki mem, rezygnujemy z tego challenge'u, no. Po prostu w ten sposób, tak? Do dwudziestego rajdu. Jeżeli nie, arrivederci Roma, nie? Mówi się trudno.
I już. dwa tysiące dwudziesty trzeci. To nie jest nic mocnego. Nagrody nagrodami. Podsumowanko. Go to Bonus Challenge. Nie jest shiny. Nie jest shiny. Żeby było szybciej, zrobię sobie jeszcze Mega Rayquazę. I tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o pogodę, zaczęło się, czyli co? Czyli już zaczyna na poważnie nam powoli padać. Kolejny na remocie, który jest po prostu blisko mnie. Wiem, że w tamtą stronę nie pojadę i tak, więc go robię. Wydałem pieniądze, zobaczymy, może to nam coś da. Nie, to nie jest shiny. Tak jak mówiłem, to jest ostatni shiny check. No chyba że ktoś mnie jeszcze zaprosi. Ja będę miał remote'a, albo będę jeszcze miał hajs na remote'a i będzie, to, to dogram. Ale to jest ostatni raz, jak mówię, to jest albo dwudziesty, albo dwudziesty pierwszy, może nawet dwudziesty drugi. Każdy jest nagrany, więc będzie mi to potem łatwo policzyć. Nie jest shiny, nie jest shiny, bo już wchodziłem i wychodziłem czasami. Już nie chciało mi się łapać, no teraz wyjdę, jest jakieś zapro? No było zapro, ale tu są ludzie jeszcze, o, tu są ludzie. Aha, tylko że ja już to zrobiłem na zwykłym raid pasiku, tak? Czy gdzieś tu są jeszcze ludzie? Tu są ludzie, może zdążę, wejdę. Może jeszcze, jeszcze co? Nie, nie zdążę, nie wejdę. Stać mnie na jednego raid passa jeszcze, remote'a. No, no co ja mam powiedzieć, no, odbierzmy, psz, pieczątkę sobie przybiję, tak? Tu już sprawdzałem, tam robiłem. Może mi ktoś jeszcze zaprosi, może jeszcze się złapie. Jeżeli nie, no to trudno, nie ma szajniaka. Dajcie znać, ile wy mieliście szajniaków, albo czy w ogóle też dostaliście szajniaków. Może jakiś, nie wiem, jakiś błąd może jest, może shiny rate jakiś zaniżyli. No nie mam, nie mam pojęcia, proszę państwa, co mam powiedzieć. I jest zaproszenie, jest zaproszenie, jest zaproszenie, jest zaproszenie. X O Hunter. Czy X O Hunter, proszę państwa, mnie uratuje? Ostatni hajs, który mam w Pokemon Go, wydaje w ten właśnie raid. Last kurwa chance, nie? Jakby to po-, można było powiedzieć. O, jeszcze Rykowski, tego też kojarzę. Ready, okej, lecimy, proszę państwa. Czy to będzie szczęśliwy? Tak jak się mówi przy otwieraniu kart Pokemon, Last Pack Magic, czy może będzie to Last Raid Magic, proszę państwa. Zobaczmy. Nagrywamy to całe, zobaczymy. Jak nie, no to nie, trudno. Nie mam pieniędzy, nie mam remote raid passów. Było miło, yy, się skończyło. No, nie wiem, co mam więcej powiedzieć. Naprawdę jestem mega zażenowany, że na ponad dwadzieścia rajdów nie leci ci shiniak z Raid Day'a, z eventu, tak? Gdzie to, to jest event, rozumiesz to, nie? Event powinien dawać radość. Obojętnie w jakiej grze. Ludzie biorą sobie wolne na eventy w różnych grach. Yy, ogarniają sobie tak czas, żeby mieć czas na ten właśnie yy, pierdolony event. Rozumiesz to? Rozumiesz. Nie chcę być, nie chcę być shiny.
I nie chcę być shiny. Dziękuję, dobranoc. Do widzenia. Zależy, o jakiej porze dnia i nocy to oglądasz. Do zobaczenia, cześć. Proszę Państwa, ja jestem już w domu, jak widzicie, za mną piękna kuchnia, tak. Przede mną tam leży Kornelka razem z matką. I robię domowy ostatni rajd. Jak to nie będzie shiny, no to arrivederci, no nie będzie Shiny Decidueye w mojej kolekcji. Przynajmniej nie w taki sposób, jaki bym chciał, żeby to było, czyli po prostu z rajdu, jak jest ten event, prawda? Event. Event ma dawać radość. W tym momencie event daje mi tylko co? Frustrację, zdenerwowanie i wszystkie inne negatywne emocje związane z tą właśnie grą. Podsumowanie.
Tak.
I co? No i nie jest shiny. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.